Witam Was serdecznie w Pozytywnej Kuchni. Dzisiaj zapraszam do przygotowania klusek śląskich. Tym razem będą to kluski śląskie czarne. Od białych różni je to, że do ugotowanych ziemniaków dodamy odrobinę ziemniaków utartych, surowych. Zapraszam serdecznie i zachęcam Was też do odwiedzin w w w kropka pozytywna kuchnia kropka p l, gdzie znajdziecie więcej przepisów i porad kulinarnych.
Ugotowane ziemniaki mielę w maszynce i czekam, aż wystygną. Surowe ziemniaki ucieram na tarce o drobnych oczkach albo mielę w maszynce elektrycznej ze specjalną wkładką. Czekam, aż ziemniaki surowe ściemnieją, odciskam z płynu i mieszam z ugotowanymi, ostudzonymi ziemniakami. Można też do nich dodać skrobię, która osiadła na dnie naczynia z odciśniętym płynem. Jedną czwartą ziemniaków odkładam na bok, a w ich miejsce wsypuję mąkę ziemniaczaną. Zagniatam ciasto na kluski. Ciasto kulam w nieduże kulki, a w każdej robię dziurkę, w której potem po ugotowaniu będzie gromadził się sos. Jeśli ciasto klei się do rąk, można delikatnie podsypywać je mąką ziemniaczaną. Kluski wkładam do osolonego wrzątku, delikatnie mieszam, żeby nie przywarły do dna i gotuję, aż wypłyną na powierzchnię. Po tym czasie zmniejszam ogień do minimum i pod przykryciem trzymam kluski jeszcze przez piętnaście minut. Podaję z sosem mięsnym, grzybowym albo pomidorowo-śmietanowym. Smacznego!